Cześć ziomeczki, przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym wam powiedzieć, że spędzam naprawdę bardzo dużo czasu nad tymi filmami. Nieraz godziny. <laughs> Dalej po prostu bardzo dużo osób, którzy mnie oglądają, nie subskrybują, a naprawdę lecimy bardzo dobrą drogą do tysiąca subskrypcji. Gdybyście mogli zostawić subskrypcję na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, bym się naprawdę bardzo ucieszył, ponieważ to da mi motywację do robienia kolejnych dla was materiałów. I pamiętajcie, że subskrypcja jest w stu procentach darmowa i możecie zawsze odsubskrybować. A ja już spadam, miłego oglądania. Dzień dobry ziomeczki, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już drugim odcinku z Minecrafta na moim kanale. Dzisiaj mi się wydaje, bardziej skupimy się, mi się wydaje, na kopaniu yy, rud i tych innych rzeczy, aniżeli skupianiu się na <laughs> odkrywaniu nowych wiosek, jak to było w ostatnim odcinku. Więc no, przejdźmy może sobie do odcinka. Okej, jesteśmy już tutaj. Oczywiście cały czas mi w tej wiosce ladży, nieważne czy mam shadery czy nie. Ja wybiegam z tej wioski, bo to w tej wiosce tak ladży, mi się wydaje, wrócimy do tamtej. Postanowiłem jednak, że wyłączę shadery, bo może te shadery nam się tak bardzo nie przydadzą. A jest faktycznie lekka różnica, poza tym już przestało tak mocno ladżyć, jak wypłynęliśmy z tamtej wioski. Eee, no, ale wracając do tej wioski, albo to było w tamtej, w tamtym odcinku, do końca nie pamiętam, tam była taka fajna yy, kopalnia, do której chciałem wejść, tylko że mi się wydaje, że to było jeszcze przy tamtej, tamtej. Wybaczcie dzisiaj troszeczkę za mój głos, ale troszeczkę mam chrypkę i nie podoba mi się to, o kurde. Generalnie postanowiłem, że sobie najpierw może zbiorę trochę drewna. Mm, i co ja chciałem zrobić? Aha. Na pewno <laughs> mieć żarcie, więc chciałem przerobić. O Jezus Maria. Zrobimy chlebek. No będziemy mieli dużo chlebka i bardzo się cieszę. No mamy <laughs> dwa staki, dwadzieścia trzy. Plus jeszcze mamy to do klaczy i mi się wydaje, że zaczniemy robić powoli setka, czyli zrobimy sobie to i zrobimy sobie klatę. I zostanie nam na y, tarczę i jeszcze na zrobienie krzemienia. Więc sobie założymy to. Teraz nam tylko zostały budki, czyli teraz teoretycznie potrzebujemy tylko jednego golema w sumie. Którego chyba nie ma, ale jest wiedźma za to. Tam, oj. To ja stamtąd uciekam. O, tutaj był ten cave, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Sobie zejdziemy do niego. Założę tą tarczę. Zrobię tutaj mm, zamianę. Mogłem wiaderko zrobić, ale dobra, to jest pełno żelaza, to zrobimy wiaderko. Okej, tu leży. Kwiatek tu leży. Hm. Okej, okay, zeskoczymy sobie tu. Zbierzemy sobie to całe żelazo. O, okej, mamy dwanaście. O, kabel leży, czemu mi go nie zabrał. O Jezus Maria. Tam jest za dużo mobów. Czekajcie, wiecie co? Ja chcę zobaczyć, czy gdzieś jeszcze nie ma żelaza. Tam jest jedno, ale to pewnie jedno, a ja nie chcę jednego. To jest pełno mobów. Dobra, skaczę.
Co to tu leży? O, o, Glowing Ink. To mi się zawsze przyda, więc sobie sobie wezmę. Teraz idziemy sobie. O, zombiaczki. I creeper jeszcze. Chodź tu, creeper, wybuchnij, błagam. Dziękuję. O, no, no to powiem szczerze, fajnie, fajnie. Mamy pierwszego diaksa. Se wejdę po niego. Bo... I liczę na to, że będzie więcej niż jeden. No i był jeden. Ale no cóż, no. Zawsze coś. Mamy pierwszego diaksa. Mam nadzieję, że znajdę więcej, bo jestem na takim poziomie, że tu raczej powinny być diamenty. O, a propos, tutaj był. No i już drugi. <clears throat> O, tam jest trzeci już widzę. Tylko że tu jest mega dużo mobów. Ja wolę te moby najpierw sklepać. Dobrze, że te szkielety mnie nie widzą. Bardzo się cieszę, że mnie nie widzą. Sobie przejdę do góry. Tak sobie przejdę, żeby mnie nie widziały. Tam są zombiaki, więc chcę tego diamenta jak najszybciej zdobyć. Dobra. No idźcie stąd. Idźcie stąd. Idźcie stąd. O, dobra. Pięknie i pięknie. Okej. Kolejny, o, jak miło. No to mamy na budki. Budki sobie możemy zrobić <laughs> diamentowe na przykład, ale nie. Ja zrobię siekierę, zrobimy upgrade. O Jezu, jeszcze tam z tyłu mnie nawalają. Wow. Ech, no i fajnie, że mnie creeper zabił. Jezu, czemu tyle mobów się tam porozpiło? Ale to jest upokorzenie zginąć od creepera. No ale cóż, zdarzy się najlepszym, jak to mówią. Ja chcę tylko tam wrócić, dopóki moje itemy się nie zdespawniły. Czemu ja mam spawna w tej wiosce? Czemu ja to nie zrobiłem w tamtej in-, w tamtej bliższej wiosce spawna? Oj. Dobra, on jest z wędką. Już się bałem, że on jest z tym, z trójzębem. Czy tam z trójząbem? Nie wiem, jak to się mówi dokładnie. Nie, nie obchodzi mnie to jakoś. Dobra, jesteśmy już niedaleko mojej destynacji, mojej ostatniej śmierci. Jezu, jak dobrze, że mamy tą minimapę. Tylko się boję tam, że może tam być za dużo mobów, dlatego chcę to pozbierać jak najszybciej, złapać kilof jak najlepiej i w ogóle się skopać na ziemię i się zabudować. No niestety. Gdyby to był hardcore, to raczej tak głupio byśmy nie zginęli, ale to jest survival, więc na szczęście tutaj się odradzać można. <clears throat> O kurde, szkielet. Staram się go wymijać. Może wiecie co, ja sobie może tu... Nie, dobra, nie, bo mi się te itemy zdespawnią. Zaraz tam wyjdziemy na powierzchnię, to zaraz ogarniemy yy, spawn pointa. Tam leżą moje rzeczy. Widziałem, że są rozsypane. Dobra, bo widziałem takie czerwone kropki. One tam leżą. O, byle były diamenty w sumie. Dobra. Dobra, na razie się wydaje, że chyba jest wszystko. Dobra, chcę się wkopać w podłoże.
I zobaczyć, czy faktycznie mam wszystko. Mm, dobra. Kilof to, to jest, to jest. Łopaty, a nie, łopata jest. Secik jest, jest tarcza. Yy, nie, chyba wszystko jest. Z takich, no diamenty są. Du- m, moje mm, roczne zapasy chleba też są. Yy, więc no, bym stwierdził, że nie była to taka straszna śmierć, ale dalej upokarzająca. I szczerze wolałbym, żeby, to, żeby ta śmierć się nigdy nie stała, no ale cóż, stała się, no co ja teraz poradzę. Czy ten creeper idzie w moją stronę? Nie. Czy zaraz pewnie pójdzie, ale to ja mogę sobie obserwować go na minimapie na szczęście. Kurde, dobrze, że ja tu minimapę mam, że jak ja kopię, to przynajmniej mogę się czuć bezpieczny, bo widzę, czy, czy coś do mnie idzie, czy nie. O, a propos. Idź. Okej. Niestety nie mamy wełny, żeby sobie, można powiedzieć, tutaj zrobić łóżko, żeby sobie tu tymczasową bazę zrobić. No ale trudno, no. Okej, mamy dosyć dużo żelaza i ja tego creepera i tak chcę zabić, bo on mi przeszkadza, ja się przez niego boję. Dobra, nara. Okej, czy tam coś jest ważnego, czy opyla mi się tam schodzić? No teoretycznie nie, a i tak tam mogę zejść po prostu, wiecie, idąc naokoło, nie muszę skakać. Tym bardziej, że nie mam wiadra wody, a w M L G z siankiem nie czuję się pewnie, może tak stwierdzę, ponieważ nie jestem dobry w M L G z siankiem. Generalnie, generalnie ostatnio się pogorszyłem w Minecrafta, yy, ale to mogło być spowodowane wieloma czynnikami, a nie tylko po prostu no <laughs> nie miałem za dużo czasu na granie w trakcie roku szkolnego, no i po prostu ten skill z czasem po prostu ucieka. O, kolejny creeper. Teraz się go już nie boję, na szczęście. No i jesteśmy w ślepym zaułku. To teraz trzeba się cofać. Tutaj dosłownie igram z ogniem teraz. Dosłownie igram z ogniem, ale jedę w ogóle złą drogą. O, szkielet. Dlatego chcę najpierw zabić. Jak się próbuję. Dobra, po prostu zgiń, proszę, dziękuję. Jezus. Czasami te moby potrafią tak wystraszyć. E, no ale trudno. Dobra, o, tu jest taki ładny zaułek. Ja tutaj chcę posiedzieć chwilę. I przepalimy sobie y, całe nasze żelazo, które mamy, czyli aż... No, pokaźna suma. Piecyki mamy, bo zarąbaliśmy z tamtego kowala. E, tylko nie mamy węgla. Ale to po węgiel możemy iść. Ta tarcza tak oddaje, ale na P V P jest tak wpieniająca, ale tak oddaje. No, jeden. Super. Mieliśmy diamenty, a nie mieliśmy węgla. Pięknie. Okej. Teraz zejdziemy sobie na dół. Dobra, teraz muszę znaleźć to nasze miejsce. Zaczniemy przepalać żelazo. Co się zaczniemy? No na pewno nie skończymy, bo ten odcinek już trwa dosyć długo. Pisałem, w sensie w O B S mi pisało przed chwilą dwadzieścia minut. Na pewno z niego zrobię trochę mniej, ponieważ tam większość to były przygotowania same. Yy, ale No i tak to jest dużo. Dobra, zabudujmy się. O, coś takiego i coś takiego. Dobra, no i teraz... Yy... Kurde, nie podoba mi się to, że nie mamy perfekcyjnej liczby, ale trudno. Tutaj trzy idą. I tutaj idą też trzy i tam wrzucimy jedno drewno, żeby nie marnować na jedno żelazo jednego węgla. Zawsze sobie tak, yy, wiecie, daję po połowie na przykład do danego piecyka i po prostu to mi się wtedy szybciej przepala. W sensie, no wiecie, no teraz mam już cztery, a bym miał i zupełnie mniej. Dobra, zrobimy sobie finalną część żelaznego seta, czyli to, no. No i w sumie git. I wiaderko, które tam w następnym odcinku napełnimy y, wodą. No i ja tym yy, chlebkowym oraz żelaznym i diamentowym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie o łapeczce w górę oraz subskrypcji na kanale. Yy, na, w następnym odcinku mi się wydaje, yy, zaczniemy robić naszą bazę oraz yy, pójdziemy do Netheru. Przynajmniej tak bym chciał, ponieważ zrobimy sobie, a może znajdziemy jeszcze diamenty na kilof, na siekierę, nie wiem. No i dobra, generalnie bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się już w następnym odcineczku, który będzie już za niedługo, może nawet dzień po tym. Kto wie, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No to wtedy miłego i cześć.